O ja to ratuję! Spoko. Teraz wyglądasz cudownie.
Siema, Nuber.
Welcome to the city. The New York City. Zaraz, czy tutaj... O, tu są grzyby <laughs> zamiast samochodów?
Tak, ale spoko, da się koło nich przejść.
Ahaha, grzyby mnie biją.
Da się koło nich przejść, spokojnie.
Jak dla mnie te słaczlingi powinny mieć oczy po bokach. Mm. Tak, też zostałam zamordowana. Au. No właśnie mnie kurczę biją.
A ja akurat wtedy, kiedy szłam, to ja tam po prostu ten...
Au. A. No to jest! To wygląda jak typowy piątek. Dokuczamy mu. Dokuczamy mu.
To jest Addison, myślałam, że to jakiś SpongeBob pomarańczowy, który umalował sobie brodę na...
No trochę jest. Au.
Mamba Biba!
Au! Grzyby! Nigdy mnie tak mocno w życiu grzyby nie zlały jak dziś.
Matko Boska! Ratunku, dziecko na ulicy!
Właśnie on, on, ej, a oni mówią, my też nie umiemy przejść przez ulicę bez posiadania skopanej dupy. No ale już się tu pojawiła.
Nie, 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 nie.
A, można iść dalej, okej. Tak powinno to wyglądać. A ona już tu stoi, kolejna. Coś tam do nas gada.
Ale ja też chcę trochę tego kwasu, pani.
Ty już masz za dużo kwasu.
W żołądku. A ty też.
Królowo, nie patrz tak na mnie. Ty pijaku, ile ty masz pustych butelek?
Ja mam jedną. Uuu, dziękujemy.
Chcę grać.
A pani chce Nuberta?
O! Nie!
Tak!
Nie! Jaka piękna rzeźba.
Już idę, już idę.
Umiesz rozwalać? A, czekaj, bo ja mam...
Rzucę tam dalej, bo wszystkie te.
Nie będę kupować za trzysta złotych jakiegoś... A dobra, kupię. <laughs> Manekin!
Patrz.
<laughs> Patrz, co ja mam! To nic nie robi dosłownie. Nie, mały pies jest, mały biały piesek jest w śmietniku, ale jest zbyt leniwy, aby mnie w tym momencie zabić. Jak on może mnie <laughs> nie, nie chcieć mnie zabić? Aha, wystarczy iść po pasach. Dziwne. Au! To tak jak w rzeczywistości. Dziwne. Delfin! Nazywa się dy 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 dy. Dy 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 dy. Biedny dy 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 dy. Został wypchany. Tu, czy to on? On żyje?
E, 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 e.
Teraz walka z nim znowu będzie?
Co, co tu się dzieje? Co, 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 co się dzieje?
Tu jest tam.
Chyba musimy tam zeskoczyć, wiesz? Nie, czekaj, co?
Ale nie, bo nas ciągle te...
Nie spadaj tam, bot! Masz jakiś item specyficzny, który ci da dał? Czy to jest kółko i krzyżyk?
Nie. Aha.
Tylko jak my mamy wtedy wybierać to, gdzie ma być?
O, już jest. Patrz, co zrobiłam.
Co zrobiłaś?
Mm,
Masz łuk! No w końcu! Dobra. To my jesteśmy Noel. A jeny, ten Berdly to wygląda jak jakaś rozpasła ryba z y, głową Berdliego. Albo jak taki krab albo pająk Noel. O, dawaj, dawaj tam, dawaj tam, dawaj, dawaj, dawaj. Yeah!
Myślę, o kurde.
Yeah! Ale to jest inteligentne A I. Znaczy to jest łatwe z nim wygrać. <laughs>
Wcześniej.
Noel komentuje, czy on w ogóle się stara wygrać. On cały czas sta- e, zaznacza to samo pole. O! Zrobił się mądrzejszy! Ej, dawaj środkowy, dawaj środkowy. I teraz dawaj na ukos tutaj. Dobrze. <laughs>
Tak.
I co typie? Co typie? Ograny!
Grany, kurczę, koleś.
Lepiej sobie radziłeś na tej, na tej grze z mm, podłoga to lawa. Widzisz? On się zwalił! A! Berlin! Nie! Mnie też zabił! No nie! Jesteśmy w samochodzie?
Tak!
Nie jesteśmy w samochodzie? Co tu się dzieje? My znowu jesteśmy w tym czarnym gównie.
Ubibi da bubu. Diga, diga, diga.
To przez twoje tańce dzikie!